Dobry dzionek, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Varnesus i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Grand Theft Auto 5. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się Franklinem.
Hey!
Tak,
Your attitude.
mam tylko małe obwieszczenie, bo z racji faktu, że skopał mi się save, to ostatnią rzecz, jaką robiłem, czyli ustawienie samochodu do ucieczki z napadu, musiałem powtórzyć.
That's right. Don't you disrespect me.
I zdecydowałem, że no cóż, zostawię ten samochód w innym miejscu. Z racji faktu, że no tam ciężko się byłoby dostać śmieciarom. A w tym momencie może zajmijmy się kwestią misji.
Now, don't you step foot in this yard.
No właśnie.
Why? It's half my house.
Now I'ma call the police.
For what?
Disloyalty, boy.
Disloyalty? What is you talking about?
Don't act like you don't know what it is, homebolio. You ain't been to the set, ain't came to none of the meetings.
Hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior. Your mama would turn over in her grave, boy.
Mm-hmm.
So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger?
Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage.
Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at?
She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say, who is that?
Hello, Missy. Wow, Franklin. You never told me that you had a sister.
I'm Denise, Franklin's housemate.
And aunt, my mother's old dried up ass sister.
Shut the fuck up.
Yeah, shut the fuck up! Here, darling, why don't you go get yourself something nice, okay?
Thank you. <laughs> Is it $7?
I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right?
You men are all the same.
Man, what the fuck you doing here?
Here with the boy, the boys.
What?
I'm fucking new in town. I'm making friends, all right? Now let's party.
Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up.
My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing.
Man, I said I'm tired, dog.
What fucking thing? I love things. I'm the king of things.
I ain't talking to you, homie.
Hey, let's go do something about the thing, okay?
What thing?
I'm talking about the little stretch thing, man.
Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on.
Oh, come on, man.
Man, who is this fool, man? Where this nigga from, man?
Man, just come on.
O kurde, widzę, że przyszedł Trevor i wyjaśnił ciotkę Franklina. No, to jest kawał konkretnego faceta. Bo jeśli chodzi o interesy, to jeszcze po Lamarze bym się mógł spodziewać tego, że coś może im pójść nie tak.
Where's this thing happening? Down Grove Street.
Patrząc chociażby na samą akcję z Długasem. A no, jak już wszedł Trevor, to choćby nawet pomysł miał być do dupy i
We shooting shit up, spraying some motherfuckers. I can drive by with the best of them.
Behave Yourself, man.
nie wypalić miał, to go zrobią.
Lamar, what's happening? What you and Stress set up?
We buying weight, homie. Something that'll move us up the food chain, nigga, for real.
Nothing's real in this town, nigga.
Damn!
Particularly where you and Stress concerned.
Man, this is an investment opportunity. You got to speculate to accumulate.
Ooh, first rule of business. Hey, since we're out here banging, either you got some dust.
O kurde. Grove Street.
Fool wanna get butt naked?
<laughs> I'll get whatever it takes me, homeboy.
Tylko co tutaj jest tak dużo balasów?
Homie's <laughs> crazy, man.
Czyżby już ekipa Grove Street w ogóle nie istniała?
So I've heard.
W sumie, patrząc po San Andresie, to wcale się
This the homie house right here.
Hey, look, everybody be cool, man.
nie dziwię.
Lamar about to do his thing, all right?
Ale w tym miejscu stał chyba u dom Rydera? Tak to wygląda. Tam powinien być tego, nie Franklina, tylko CJ'a, a tutaj Rydera, nie? No dobra, okaże się.
Hey, be on point. This fool janky. Courier service. Package to collect.
You got the grip?
Present and accounted for. You like that,
Sample?
huh? Now we talking. <laughs> My throat getting numb already.
So we good, nigga, right? Well, let's go.
How about a taste?
No, man, we leaving.
I want a taste of the other side of the brick.
Now, you heard what your boy said, you're leaving.
Hey, give me the back! Whoa.
What the fuck?
Did we ask for a key or a fucking ounce?
Man, that's motherfucking drywall.
Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here.
You can't fucking hustle a hustler!
O kurde. No, to ładnie. Próbowali orżnąć Trevora na dealu, no to Trevor orżnie im całą ekipę.
They bust the van. We on foot now. Appreciate it.
Ale tak to już jest, nie? Kurde. W ogóle to... A, to już nie jest to Grove Street, które kiedyś było.
Nigga, we look like chumps to you?
Family for life, nigga.
O kurde, jakimi furami podjechali. Serio? Myślicie, że wam to pomoże? Kurczę.
Hey, we out of here.
Widzę, że gra sugeruje... O, a teraz jeszcze bardziej, żebym się przełączył na Trevora, ale chcę podskilować strzelanie Franklinem. Trevor to wiecie, no może Rampage'a odpalić. Kurde, gro, przestań mnie tak ciągle. No, dziękuję. No, o, już prawie go koniec. Leci kolejna fala.
Nie powiem, że jestem jakimś Max Payne'em, ale mam refleks, który pozwala naprawdę przejść tą fabułę nawet postaciami, które nie potrafią strzelać, co daje mi możliwość do podniesienia ich skilli w tej dziedzinie.
Some help over here. Y'all got to help me a minute.
You gonna regret
A więc może lepiej skorzystać z tej umiejętności i sobie potem ułatwić życie. O kurde, gliniarze. Nie, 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 dobra, czekajcie. Wybijmy resztę balasów
Hey, man, these dudes are all over me.
i spadamy stąd.
Hold it right there.
No, no, Trevor, rusz się, kurde.
Damn, MC Clip. That's the fashion shoot. MC Clip.
O, dobra.
Clip. Wait right there, dog.
They gonna hold up, man.
Hold up, hold up. Peace, peace. And jack they ass, homie.
Uuu, co tam się dzieje?
That's our way up out of here. These are rides. Put your fucking hands up.
Proszę państwa, ja biorę tego skuterka.
Hey, they taking Cliff shit.
A czemu nie ruszyć mogę?
Shit, this ain't good.
A, dobra, teraz mnie puścili.
Go, man.
No, no to tak możemy się bawić.
Damn, it's stinking this motherfucker.
Shit ain't no river, man. It's a motherfucking sewer.
Then we in the right place.
O nie. No, coś mi się wydaje, że to się może źle skończyć dla tej dziewczyny. O, i uciekła. Wy małe dziadygi. Moją randkę zrujnowali.
Stress set you up, nigga. Your big homie a snake.
He didn't know they was playing us for Martin. That on they dough.
Man, you deluded.
Może ich zestrzelić?
At least you got to meet MC Clip.
Kurde, musicie mi nie przepychać.
Jack that motherfucker.
Was that who that was?
Zwłaszcza jak strzelam.
No brush with another celebrity. They block too. Hey, we should like race these motherfuckers.
No, teraz to już nie sięgnę. No nie ma szans.
We are racing, you idiot. Racing away from the dudes trying to kill us.
I mean another time. They got sea shark races all over the city.
Helpful as always, homie.
No. W rzeczy samej, Franklinie, w rzeczy samej.
Let's split, my nigga, and keep our heads down.
No i co? Teraz muszę ich zgubić, nie? W sumie teraz strzelanie do nich chyba nie ma sensu. Kurczę. Aha. Dobra. Wymijamy się i do widzenia. Okej.
No, na pewno poza wasz zasięg. No. Szkoda tylko, że nie mogę się teraz przełączyć między postaciami. Bo jakbym zakończył misję, to mógłbym w sumie wrócić do Franklina i kontynuować serię zadań z nim związanych. No ale jak mówi się trudno. Jakoś to inaczej wykombinujemy. Kurczę. Pójdźmy może do tego harboru. Co w ogóle jest za miejsce? A, cholera. Ja, to jest Harbor Merryweather. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak. Ja zgubię pościg i widzimy się już za chwilę. Okej, moi mili, podskoczyliśmy w tym momencie w okolice plaży i wujka Lestera.
This is the spot, right?
Widziałem, że ma tam coś dla nas do zrobienia. O ja pierdzielę. Widzicie to? Jaki zarąbisty gitarzysta, jaki zarąbisty klimacik. O, w mordę. Jakbym mógł, to normalnie bym mu piątkę rzucił. Ale teraz chodźmy zobaczyć się z Lesterem, zobaczmy, co ma dla nas do zrobienia. Skąd się kojarzy ten kadr? O, już wiem, cholera. Nie, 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 nie. Wiecie co? Przez tego save'a ja po prostu nie zrobiłem tej...
What's up, man?
Jak powtarzałem, nie zrobiłem tej misji.
Sit down and face forward. Now, I don't have a lot of time.
Przez save'a zrypanego, przez którego musiałem powtarzać kilka misji wstecz.
I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader?
Oh, shit, y'all two did that?
Dobra, wiecie co? Ja sobie tą misję wykonam, skipnę sobie tutaj i w sumie widzimy się już przy następnej aktywności.
Look.
Tak myślę, tak będzie najrozsądniej, nie? Tak więc do zobaczyska. No dobra, ja już jestem w sumie po misjach z Lesterem. Stwierdziłem, że najlepszym rozwiązaniem będzie udać się w tym momencie do literki H, która jest heistem i misją dla FIB. Tylko pytanie, czy ktoś tu na mnie? Tak, jest Michael, okej.
Hey.
What's cracking? What T at?
It's right there.
So we really finna do this shit? We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again?
Yeah. Hey. All right.
So,
Listen up. Here's the plan. All right, Trevor.
yeah.
I want you in this position up here. Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by.
Okay, yeah.
I'm gonna be right here, in the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in a tow truck. Hope is they pull right up in front of you. When they do, you come at them hard. Bam.
<laughs> Shit, here's hoping.
Yeah, after the hit, we blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haines guy.
Saw a little hope for homie.
As long as I am not on the ground when the shit goes down, okay?
When the shit goes down, we'll handle it. You stay up here, on your post, eyes peeled.
Yeah.
Okay? We'll take the risk.
Sound cool?
Shit, you the professional, dog.
And at least we're not wearing clown outfits. There's a plus.
Right, the masks.
What?
<laughs> Let's see what we got here. Huh?
Real professional.
Aha, trzy małpy. W sumie lepszego kostiumu dla nich nie mogłem wybrać. <laughs> Zwłaszcza po ostatniej akcji.
Let's do this.
<laughs> No.
Let's go, let's go.
Akurat w tym momencie podzielam <laughs> humor Trevora. Dobra, to co? A my się ładujemy do śmieciary i jedziemy na miejsce. Z tego, co mi się wydaje, to chyba jest gdzieś tutaj niedaleko. No właśnie, tak, nawet widać na mapie ten znacznik. Tak lekko pochylony. Okej. Kurczę, miałem nadzieję, że przewinie się czas do dnia, bo tak w nocy nie wiem, jak to wyjdzie. Na pewno za dnia ciężej jest strzelać, w sensie ta kropka, która jest celownikiem, jest gorzej widoczna, więc w nocy będzie o tyle lepiej, że łatwiej będzie mi strzelać do przeciwników.
All right, T, I'm in position. What's the ETA?
Ale za to te skubańce chodzą w czarnych uniformach, jeżeli chodzi o policję, więc ciężej będzie ich dostrzec.
I got a visual on the target. Should be with you any moment. Michael, you better get on your way.
No okej. To co?
Get the truck in position. Block both lanes of traffic.
Dobrze, szefie. Mamy ustawić ciężarówkę tak, żeby zablokować oba pasy ruchu. Dobrze.
Just stop in the road and stay there.
All right, I pulled up. Get ready, Frank.
Okej, raczej konwój nie powinien wychodzić z pojazdu, tylko czekać na... wstać w miejscu i czekać, więc nie muszę się przejmować tym, że ktoś do mnie podejdzie od nich.
Public Works change their schedule?
No i proszę bardzo, idealnie.
Ramming speed, bitch!
Idealnie. Tak jak sobie Michael to wszystko zaplanował, tak to wychodzi. I uwaga, i kabum! Piękna destrukcja otoczenia. Kurczę, szkoda tylko, że normalnie to tak nie działa.
Boom!
Come on, fit the sticky bomb.
I'm doing it!
Ale kurde, gdyby taka destrukcja otoczenia była normalnie w całym GTA, to ja pierdzielę.
Don't stand near the bomb, kid. Everyone out, let's go! On the ground!
Miasto by momentalnie było całe zniszczone przez graczy.
Move it! My fucking ears! I'm fucking deaf, you complete prick!
No to co żeś, kurde, pakował się do środka
Clean out the van, I got the guard.
The alarm's been tripped.
ciężarówki? Co ci się wydaje, że jak wysadzę drzwi C4, to co?
The cops will be swarming here in 10 seconds. You better run!
Shut the fuck up.
Come on, good to go!
Nie rozwala ci bębenków?
Sounds like they coming in numbers, homie.
Twoja wina.
They got a panic button, all right. Whole lot of cops on the way.
Yeah, you're in cover by those barriers there. I'll be up here. Fuck! Fall back! We'll never get out of here. We got a whole position.
Okej.
Hey, this gonna be a nasty motherfucker, man.
Będzie chyba lepiej. O, już chcą, żebym się zmieniał między postaciami. A może najpierw... Okej, idźmy na Michaela.
Back to the left there.
Chodzimy na Michaela. Tak.
More cops on the way.
O, a on ma tu ciężką broń. Miodnie. A, jeszcze ten jego slow-mo. A ludziska. Co ja, w bak strzeliłem? Czekajcie, jeszcze raz. Jak tam strzelę? Dupa jazi skrzypce, to jak ja go wysadziłem? Okej. A może Trevor? Dobra, chodźmy tam. Ostrzelajmy ich. Kurde, nic nie widać w tej nocy, naprawdę. Ciężko cokolwiek dostrzec. To wszyscy?
Hold your nerve.
Nie no, ktoś jeszcze jest.
Put these guys down, clear the area.
O, jest, bingo. O, śmigłowiec. Cholera, no. Ale w sumie zanim bym się przełączył na Trevora i użył rakietnicy, to myślę, że zdążyłby wylądować.
Hold them down, catch them on the back foot. Keep them down.
Chociaż w sumie
You're entirely...
przełączymy się na Trevora.
You better not slip.
How are things for you down there?
No, to fajerwerki czas odpalić, nie? Uspokój się, Franklin, uspokój się, spokojnie. Jeszcze rakieta tu. Rakieta tam. Spokojnie, już lecą rakiety. Okej. Kurde, widzę duże zgromadzenie na mapie. Gdzie to puścić? Dobra, tam jest względnie dobrze. No i w sumie tu, o. A, ujdzie w tłumie. Jeszcze jedna. Dobra, gdzie masz tych snajperów? Gdzie? Czekaj. A, na dachu. Okej, to ciśniemy bombeczkę. O, nie trafiłem. Znowu nie trafiłem. No kurde, czemu one tak zakręcają? O, i chyba przyłożenie. Weźmy sobie tę snajperkę. Martwy? Martwy. No to kolejny.
I got the first shooter.
Jeszcze ktoś?
Snipers are gone. We're clear.
No i pięknie, T. Przejdźmy na Michaela i wystrzelajmy już ich do końca.
Incoming! Left side!
Uuu. Ale to chyba nie moja sprawka. Nie wiem, ja dzisiaj mam jakieś takie dziwne szczęście, że po kilku strzałach samochody wybuchają.
But get rid of them quick!
Not many left. This looks
Franklin?
like our window to get out, F. Deal with the trash truck.
Zablokowali Michaela?
I'll get the bonds to Steve's guy.
A, już dlatego, że w sumie skończyliśmy.
Hey, man, shit, you look after yourself, dog, all right?
Dobra, to co? Wio w śmieciarę i jazda stąd. Przezornie zaparkowałem sobie samochód do ucieczki troszeczkę bliżej. Przynajmniej mam takie wrażenie. Ale myślę, że dobrym rozwiązaniem będzie tak czy siak oszczędzić wam całej tej podróży. Tak więc spotkamy się na miejscu. Okej, my już jesteśmy prawie na miejscu. Musimy jeszcze tylko skręcić tutaj w tą oto uliczkę. Przejechać kawałeczek tą wąską ścieżką. Przecisnąć się między budynkami i w sumie żywopłotem i et voilà. Nasz samochód tutaj stoi. W odróżnieniu do tego parkingu, który wybraliśmy poprzednio, myślę, że to jest o wiele lepsza opcja. Tak więc wysadzamy ciężarówkę. I co, wio? Przydałoby się chyba zadzwonić do Michaela, nie? Ciekawe, czy już dotarł na miejsce. I co z Trevorem? W sumie najważniejsze pytanie, co z Trevorem? Bo no cóż, lepiej wiedzieć, gdzie ten skurczybyk się laja i czy nie narobi nam w tym momencie jakiegoś kłopotu.
Everything cool?
Yeah, man, shit, that trash truck is trash, dog. You good?
Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes.
Okej, czyli co? Automatycznie nas przenosi na Michaela i spotkamy się z Devinem Westonem. Swoją drogą to całkiem niezły złamas, tak to nazwijmy. Dlaczego? No bo gościu sobie ingeruje w sektory prywatne, jak tylko sobie chce. Ma tyle hajsu, że nawet jest w stanie podkupić FIB. Normalnie tragedia. Autentyk. Totalna tragedia. A my dla niego jeszcze pracujemy.
Got a package for Devin Weston.
Package for Mr. Weston. Come on.
Yeah, and I'm telling you that I don't give a flying fuck. <laughs> There you go, there you go. Boom! So long, motherfucker! Devin Weston.
Yeah, I remember you. The weekend interrogator. Invest wisely.
Hey, hold on, hold on. We're not done here yet. I got a job for you, bro. 5 top quality scores. Big ticket cars, major payday, bro.
Sounds great. I got just the guy for you. I'll put you in touch.
No, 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 no. I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on this.
You know, I don't give a fuck what you want, pencil neck. I let him know you're interested.
I guess I just got you figured wrong, man.
Hey, what's the figure?
Tell me something. You like football? I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man.
I just like sitting around watching old movies.
Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards?
Bullshit. Solomon Richards, the movie producer?
He's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you.
<sighs> All right. Oh, man. Solomon Richards.
O kurde. Michael nie poleciał na hajs, w sumie mu się wcale nie dziwię, ale za to na przysługę, no...
Have a good one, boys.
Momentalnie się skusił. Problem polega tylko jeszcze na tym, że nie jest w tej spółce sam, tak naprawdę. No bo spójrzcie na to tak, że jest jeszcze Franklin i jest jeszcze Trevor. I tych dwóch ludzi musi Michael przekonać do sprawy, nie? Z Trevorem, nie wiem, hajs może wystarczy. Z Franklinem, nie wiem, w sumie gościu szuka kontaktów
Oh!
i stara się wyjść na prostą.
Hey, what up, Michael?
Hey, man. Listen, I got an interesting opportunity for you. An acquaintance of Dave's.
An FIB contact? Are you joking?
Relax. The guy's private sector. Very well. Could be lucrative. Why don't you meet him and see what you think?
<sighs> All right, yeah, I'll think about it.
All right. Me and Trevor will be there, too. I promise you. It's a step up for you. A real opportunity.
No okej, to sprawa załatwiona, przynajmniej z Franklinem. Z Trevorem nie wiem, ale myślę, że kwestią przekonywania Trevora do naszej sprawy zajmiemy się już w następnym odcinku, a na razie dzięki za, mam nadzieję, miło wspólnie spędzony czas.
You got lucky, buddy.
Grał z wami Varnesus i do zobaczyska, ludziska. See ya!
Hey, stop! Over here!